Możemy? Kameruje się? Szczęść Boże, witajcie kochani. Dzisiejsze słowo, którym się modlę, to ziarno. Kiedy zobaczyłem to psiane pole, modląc się tym słowem, po prostu się zatrzymałem i pomyślałem, muszę tutaj nagrać ten komentarz, bo uświadomiłem sobie jedną rzecz. Ile musi we mnie jeszcze umrzeć, ile musi opumrzeć rzeczy, żeby mogły wzrosnąć, wzrastać jakiekolwiek plony. Jak patrzę na to pole za mną, to z jednej strony mnie przeraża jak wiele jeszcze musi we mnie obumrzeć, ale z drugiej strony z optymizmem patrzę na plon, który wyrośnie. Jeśli oczywiście dam możliwość Panu Bogu, by o ten plon się zatroszczył, a ja żebym tej jego łaski po prostu nie zmarnował. I tego sobie i Wam życzę i na tę drogę wzrostu niech nas błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i do jutra.